Dzień dobry, szanowni państwo. Piotr Bartosz, Komitet Kraków dla Kierowców, Ruch Narodowy Konfederacja. Ja chciałbym przedstawić stanowisko pana Aleksandra Miszalskiego, który prezentując nowy projekt Strefy Czystego Transportu opisywał go jako wsłuchanie się w głos mieszkańców. Niestety ten głos mieszkańców nie ma pokrycia w rzeczywistości, bo gdyby... Właśnie tu zachodzi podejrzenie, czy pan Aleksander Miszalski kłamie, czy został okłamany przez instytucję, która robiła konsultacje, czyli Zarząd Transportu Publicznego. Jeżeli pan Aleksander Miszalski nie śledził tych konsultacji, więc pragnę przypomnieć, 99% ludzi, których brało udział w tych konsultacjach, czy to zarówno online, czy stacjonarnie, było przeciwko wprowadzeniu tej strefy lub ewentualnie zminimalizowania jej do jednej ulicy lub tylko i wyłącznie rynku głównego, czy pierwszej obwodnicy. Takie wymagania narzuca na nas Unia Europejska. Ta strefa ma być minimalna. Tutaj zachodzi podejrzenie i pytanie, dlaczego Aleksander Miszalski i pan Łukasz Franek, dyrektor ZTP, wychodzi przed szereg i chce wprowadzać strefę na tak dużym obszarze, która, jak okazuje się, jak mówili moi koledzy przedmówcy, okazuje się strefą absurdu, ponieważ będzie ona kosztowna, nie wiadomo, kto będzie ją kontrolował i nie wiadomo tak naprawdę, jakie ona przyniesie w przyszłości skutki. My jako Komitet Kraków dla Kierowców w czerwcu już 2023 roku podjęliśmy inicjatywę uchwałodawczą i przedstawiliśmy ją na Radzie Miasta, żeby odwołać strefę czystego transportu. Pod naszą inicjatywą podpisało się ponad 7,5 tysiąca osób, co było rekordem dotychczasowych inicjatyw uchwałodawczych w Krakowie. Nasze działania były cały czas podejmowane. Krytykowaliśmy zarówno decyzję pana Aleksandra Miszalskiego, jak i poprzedni projekt Strefy Czystego Transportu. Mówiliśmy o tym, że uderza ona w najbiedniejszych, że będzie powodowała ona podziały społeczne między klasę bogatą a klasę tą biedniejszą, której nie stać na wymianę samochodów. Mówiliśmy o tym, że tak naprawdę nie przeprowadzono konkretnych badań, żeby stwierdzić, że na pewno wprowadzenie tej strefy czystego transportu pomoże części osób, które faktycznie gdzieś tam zachorowały na astmę. I co najważniejsze, tak naprawdę wydano kupę pieniędzy na wprowadzenie tej strefy, która do tej pory jeszcze nie weszła, bo dalej trwają te konsultacje. Wydano kupę pieniędzy na propagandę, na promocję tej strefy, żeby jednak siłowo przekonać mieszkańców, że oni tej strefy potrzebują i co najważniejsze, tak jak mówię, nie przeprowadzono analizy finansowej, żeby stwierdzić, ile tak naprawdę wprowadzenie strefy czystego transportu w Krakowie będzie kosztować. My jako Komitet Kraków dla Kierowców, jako Konfederacja tutaj w Krakowie sprzeciwiamy się cały czas tej strefie. Będziemy rozmawiać rzeczywiście z radnymi, jeżeli nowy projekt trafi pod obrady na sesję Rady Miasta i będziemy apelować o to, żeby ten projekt odrzucić. I jeszcze jedna kwestia, którą chciałbym tutaj przekazać Państwu z krakowskiego alarmu smogowego, bo jeżeli tak Państwu zależy na poprawie jakości powietrza, to czemu nie wyjdziecie z inicjatywą do premiera Tuska lub tutaj obecnego jego namiestnika, czyli Aleksandra Miszalskiego, żeby wyszedł z inicjatywą dofinansowania stacji diagnostycznych, aby miały one sprzęt na to, żeby badać samochody dogłębnie, żeby sprawdzać ilość emitowanych do atmosfery szkodliwych substancji i na poziomie stacji diagnostycznych wykluczać te samochody. Nie inwestując kupę pieniędzy w wprowadzanie strefy czystego transportu w Krakowie. Dziękuję bardzo. Czy mają Państwo jakieś pytania? Dziękuję.